O tej Gruzji sobie tutaj chwileczkę za kulisami porozmawialiśmy. Jesteśmy ciekawi, jak właśnie Kasia Pakosińska i Irakli... Po, po, podpowiedz mi, pomóż mi.
Basilashvili.
Bas, no Basilashvili. Spędzali Wigilię, jak będą spędzać te święta.
Język się Pauli zaplątał.
Tak, ale widzę, że już po góralsku to i tak się dogada.
Tak, dogadamy się.
Tak, dokładnie. Tu, słuchajcie, tutaj były bardzo ciekawe tak zwane zakulisowe rozmowy, bo Irakli jest Gruzinem, oczywiście z krwi i kości i Paula wspominała swój pobyt w Gruzji i powiedziała, że kurczę, to góralska krew, a ona o góralskiej krwi wie dużo. A słuchajcie, a jakie są święta w waszej, w waszym domu, w waszej rodzinie?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Święta wielka, wielkanocne to są rozmaicie odbierane. Jeżeli chodzi o Boże Narodzenie, to są bardzo
Świetnie.
Świetnie.
polskie. Są bardzo
Bardzo polskie?
Tak.
polskie.
Bardzo fajne.
Przejmiesz?
No tak, tak.
Poczekaj, nie, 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 bo właśnie zastanawiałem się, co
No, fajne,
Jaka wersja
tam Wina
no.
wydarzeń?
mówi.
Zastrzeliliście tak.
Dopóki nie byłem w Polsce kiedyś, e, e, ja nie widziałem polskie święta, bo tutaj e, obchodzicie, tak dobrze mówię?
Tak, no teraz już obchodzimy nawet.
E, Boże Narodzenia, a my mamy siódmego stycznia.
Tak.
Mhm.
Ale my bardziej obchodzimy e, Nowy Rok, po polsku Sylwester.
Mhm.
Mhm.
Naprawdę?
Wtedy
No tak.
Tak.
się siedzi tak, tak właśnie takie biesiadowanie
Wtedy się
Bardzo.
rodzinne.
trzydziestego pierwszego na pierwszego, no ale e, dla mnie... Na...
Ale przejąłeś tradycję żony, jak jesteś tutaj.
Tak, oczywiście.
No nie ma, nie miałeś innego wyjścia. Mimo że twardy góral, no to bez słów.
Bez, bez, bez słów, bez słów.
Czy w Gruzji też ostatnie słowo należy do faceta i brzmi tak, kochanie, masz rację? <laughs> Bo takie...
Wszyscy, wszyscy jesteśmy równi.
A, a co na to Kasia?
Ale mamy bardzo dużo szacunek do kobiet.
Mhm.
Kobiety dla nas, dla Gruzinów jest święta. Nosimy na rękach. Tak powinna być. Bez nich, wiesz, mężczyzna nie potrafi.
To, to jak,
Zginął.
Nie, nie,
jak, naj, jak najbardziej.
Dokładnie tak jak w Polsce.
nie zginą, nie zginą, nie. To jest mit, ale nie potrafią dużo rzeczy robić.
Nie, ale potwierdzam.
Muszę razem.
Ale myślę, że też Paulina też się zgodzi, że mając męża górala, tak trzeba pięknie z dyplomacją, z uśmiechem, z
Prawda, Kasiu?
Prawda.
miłością, z czułością, uważnością i to się wszystko dzieje.
Łatwo się ich kocha, ale trudno się żyje.
Tak, ale jak się znajdzie pewne kluczyki, to to wszystko pięknie gra.
<laughs> No dobrze, to jak graliście wczoraj? Czy wy macie jakieś też tradycje kolędowania? Czy, czy śpiewacie po polsku, po gruzińsku? Czy te kultury się mieszają pięknie?
No to wczoraj było, tak, tak, to fajne, bardzo podoba mi się,
Wczoraj, bo znaczy było oczywiście po polsku.
Mhm.
bardzo fajne. Najpierw, oczywiście wszyscy za stołem siedzimy, najstarszy osób, tata Kasi, dziadek.
Przemawia.
Tak, oczywiście czyta modlitwę, później śpiewa, śpiewali, bo ja nie znam, jeszcze nie znam
Mhm.
Jeszcze się nie nauczyłeś żadnej
tekst, no tak,
Tekstów.
kolendy?
Chociaż były podrukowane, ale...
tekstu, tekstu, no tak, ale trochę podśpiewam, tak powiem.
Mhm.
Ale jaką przepiękną choinkę, Kasia, macie.
Ale naprawdę fajne.
Mm.
Teraz, tak? To są wasze?
Ale tak, z Giną, tak, Gina Lollobrigida akurat widzę, na, jest na ekranie.
To było, Kasiu, chyba dwa lata temu? Czy w zeszłym roku?
Tak, tak, tak.
Ale mamy dobre archiwum po prostu u nas w programie.
Choinka, to dobra ale ta, cały czas Gina Lollobrigida wisi na, na choince.
Tak. No, no.
Ale nie no, święta tak naprawdę, ja bardzo marzyłam, żeby Ika jakby też naszą tradycję wchłonął w siebie. Ale ponieważ te kultury nasze polsko-gruzińskie, one są bardzo bliskie, mamy bardzo dużo punktów stycznych, to takie biesiadowanie i spotkanie rodzinne, te wszystkie relacje, to myślę, że dla Iki to nie było jakimś większym zaskoczeniem, a nawet z taką większą otwartością to wszystko wszedł.
Mhm. Ale to jest też tak, że on przemyca swoje potrawy na tą polską Wigilię?
No.
Że, że, że brakuje ci jakichś smaków?
Powiem tak, że
Nie, nie. Kiedyś w zeszłym roku, tak? Dobrze pamiętam?
kiedy urządzaliśmy u nas, ponieważ odkąd nie ma za nim babci od lat pięciu, więc tak naprawdę troszeczkę ta rodzina się tak zachwiała i nie wiedzieliśmy, gdzie teraz to, gdzie to przenieść, żeby, żeby ten cały czas, ten duch, który babcia wnosiła w te nasze
Mhm.
Mhm.
spotkania, żeby on został w naszej rodzinie. Więc jest, dzielimy się między moją mamę, moją ciocię i mnie. Także kiedy my urządzaliśmy, to naprawdę na naszym stole pojawiły się gruzińskie elementy. Hitem, <laughs> to może to zabrzmi może trochę bardzo, bardzo laicko, ale było haczapuri gruzińskie, które dzieci po prostu, bo wiadomo, że najmłodsi nie do końca te potrawy świąteczne pasują, to nie są smaki,
Mhm.
Tak.
ale kiedy Ika najmłodszym zapowiedział, to chodźcie, zrobię wam haczapuri.
Zgodzisz się, Paula, że w każdej rodzinie...
<laughs> I, i było.
Jej,
Opa!
No
o, właśnie,
Opa,
talerze lecą.
w każdej rodzinie jest ktoś, kto musi zrobić awanturę na Wigilii.
opa!
<laughs> Nie, tak.
Mówi prawdę, mówi prawdę.
Że w każdej rodzinie jest ktoś taki, kogo gdy go zabraknie, to nie ma takiego spoiwa. U mnie dziadek był kimś takim i po śmierci dziadka pamiętam, że musieliśmy się odnaleźć trochę na nowo w tej rodzinie, podzielić znowu rolę, bo
Mhm.
Tak.
Że brakuje takiego koru, prawda?
dziadek... Prawda?
Tak.
A babcia była kimś takim u ciebie?
Tak, tak, babcia wszystko trzymała. I do tej pory pamiętam na nasze takie jeszcze pożegnanie. Babcia miała sto dwa lata, więc takie już było, więc
Wow.
Sędziwy wiek, pięknie.
tak, piękny wiek i
No.
Mhm.
cały czas na uśmiechu, na radości. I pamiętam, jak się tak żegnałyśmy, to powiedziała, no wiesz co, Kasiula, ty tu jesteś taka mocna, trzymaj tę rodzinę w ryzach, <laughs> bo to się wszystko rozpadnie.
I trzymasz.
No bo nie było wyjścia.
Dziękuję, kochanie. Ale rzeczywiście tak, tak, tak się, tak, tak się dzieje, że nawet wczoraj to było też coś, coś takiego bardzo uroczego przy stole, kiedy rozpoczęliśmy, oczywiście już było płatek, były przepiękne życzenia, jakoś tak wszyscy siedzą, a tak otworzyliśmy rozmowę.
O, ale ładnie ci powiedzieć.
Niech każdy z nas powie, czy ten rok, który teraz przychodzi, czy, czy jak wam to wszystko płynęło.
No tak. To było bardzo fajne, tak, tak.
Okazuje się, że szesnaście osób, które siedziało przy stole, miało same, same jak najlepsze wspomnienia i taka wdzięczność pojawiła się na stole i nagle ta Wigilia po prostu nam pięknie popłynęła.
Hmm.
Także no będziemy teraz znowu.
Wszyscy opowiadali, co, jaki rok mieli, co było fajne.
Tak. Tak, bo tak naprawdę kiedy się każdy z nas zastanowi, to czuje, że nie tylko były jakieś takie rzeczy, <laughs> jakieś lekcje, ja to nigdy nie nazywam ostrzej, tylko
No.
Mhm.
że to są lekcje, ale dużo takich fajnych, pozytywnych rzeczy. Także myślę, że taka celebra- celebracja takich pięknych momentów i ta Wigilia to wszystko tak pięknie podbija i ta rodzina nas tak wszystko spaja.
Ta obecność, że się jest razem, prawda?
No, obecność.
Że, że możemy się spotkać co roku w tym samym składzie.
I to słuchanie, bo tak naprawdę wszyscy w takiej bieganińce, a przy tym stole jednak wigilijnym to zatrzymanie, popatrzenie sobie w oczy, jakoś inne czucie, a nawet przytulenie się podczas Podczas składania,
Mhm.
No.
prawda, życzeń i
Jest inne.
No wtedy, wtedy czujesz taki mocny, mocny, że jest twoja rodzina.
opłatek. Jest inny, tak.
Że wszyscy razem.
Słuchajcie, pamiętam, jak rozmawialiśmy no, ze dwa lata temu, kiedy byliście u nas w Dzień Dobry, trochę opowiadaliście o tym, jak się poznaliście, o historii waszej miłości. Wiesz, jaka to jest romantyczna historia? Ona sobie księcia, ona sobie księcia, moja droga, wymarzyła.
No wiem, ale chcemy ją przy... Ja wiem, chcemy sobie ją jeszcze raz przypomnieć. Widzisz, mój, mój góral nie jest księciem. Ja się nie zgadzam, to nie
Jak nie?
Ale
fair.
Nie jest księciem Podhala?
nosi się jak kiedyś.
Księciem Podhala może.
Mijaliśmy się kiedyś na szlaku, to tak się nosił.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Co prawda była to zwykła Dolina Kościeliska, ale zasuwał.
Nie, on, słuchaj, on tak idzie mocno, że w, w, idzie tysiąc osób, a ja zawsze wiem, który to on jest.
Tak, ale idzie mocno, minął tak, tak. Tak.
Może kilometr ode mnie iść i dokładnie będę wiedziała, że to on idzie.
Bardzo charakterystyczny chód ma.
Bardzo charakterystyczny chód. No ale przypomnijcie historię tej pięknej waszej
Swój styl ma.
Tak.
miłości.
Tak. No.
Co, co ciebie zauroczyło w e, tymże człowieku, że postanowiłaś e, oddać Gruzinowi pół swojego serca? Żeby nie powiedzieć całe.
No myślę, że najpierw to było, to było oko, które, bo najpierw się oczami spotkaliśmy, bo było to lusterko <laughs> wsteczne w samochodzie, na które po prostu patrzyłam, mnie absolutnie zauroczyło. A potem chyba takie, takie ujęcie, tak, tak, taka uważność i takie, takie to coś, chyba o czym zawsze marzyłam, że będę się rzeczywiście mogła czuć jak księżniczka, bardzo kobieco, że nie będzie jakiejś takiej szarpaninki.
Mhm.
Takie bezpieczeństwo chyba.
Ale ładna.
Mhm.
Mm.
Zobacz, Ika tylko przytaknął.
Mm.
Tylko zasłuchuję.
Nie, już nie masz... Tak, widzę.
Zgadzasz się, prawda?
Ja chyba, chyba, chyba nic nie muszę powiedzieć.
Słuchaj, bo chcieliśmy Kasię naciągnąć na tą historię, bo wiem, że każdy facet lubi takich historii słuchać. Nawet sto trzydziesty ósmy raz, naprawdę.
No tak, tak, tak.
Nie, ale na pewno, na pewno początek był bardzo romantyczny i, i ponieważ w ogóle, w ogóle Gruzja, znaczy...
Dlaczego początku? Nadal tak jest.
Nie, początek był i to trwa dalej.
No tak, oczywiście.
No jest, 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 ale był pytanie o początek. I, i kamień dzisiaj przykrył kocem.
Mm. O, słuchajcie, od nas dzisiaj nikt nie wychodzi z pustymi rękoma, tylko nie wiem, może niech sobie wybiorą goście, co?
To niech nie... Proszę. Nie, podzielą się. I macie
Tak?
Tak,
pierniczki od nas i słoiczek z bigosem.
O.
Tak, ale kto co bierze?
Lubisz bigos?
no bigos...
Co najbardziej lubisz na polskiej Wigilii a, albo na świętach?
Big Boss, o.
Rybę.
Jeżeli chodzi...
No i mów-, mówiliście, jesteśmy góralami, a górale co lubią?
No. Mięso.
Mięso.
No to to jest
No.
Czyli dzisiaj.
awaria.
Od dzisiaj zaczynamy jeść
Ale od dzisiaj już można.
Tak.
mięso.
Żeberka, golonka.
Dobrze, to ja idę...
O,
O!
Ale nie na Wigilię.
o,
Dobrze, to ja
Proszę bardzo.
dokładnie.
Dzisiaj u nas jeszcze kaczka w kuchni
biorę bigos, ty bierzesz ciastko.
No.
jest, więc jak coś zapraszamy.
Tak. Także i od nas najpiękniejsze życzenia proszę przyjąć. Takiego dużo spokoju, radości, miłości, pięknych ludzi wokół i dużo, dużo nadziei.
Bardzo
Na nowe.
Bardzo wam
dziękujemy.
Wszystkiego
dziękujemy.
I dla was,
najlepszego.
Dziękujemy ślicznie.
Dla was również.
od nas.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.